Kukurydzę z dodatkiem połowy mleka rozdrabniamy w malakserze. Umieszczamy w misce jaja, cukier, ostrą paprykę, olej, resztę mleka i dokładnie ubijamy. Dodajemy paprykę, ser, boczek i kukurydzę. Dokładnie mieszamy. Mąkę łączymy z sodą, solą oraz proszkiem do pieczenia. Stopniowo dosypujemy do reszty składników. Ciasto przekładamy do wyłożonej papierem do pieczenia formy. Pieczemy około 50 minut w temperaturze 175 stopni. I gotowe! Smacznego!